Dziś termin, którym się zajmiemy, to bombardowanie miłością. Trzymajcie się mocno, bo wielu z Was wie, jakie to uczucie. Myśląc o bombardowaniu miłością, trzeba pamiętać, że zostaliśmy wychowani na bajkach, a następnie oglądaliśmy komedie romantyczne. W obu przypadkach motywy w nich zawarte tworzą oczekiwania nie do spełnienia. Wszystkie te bajki i komedie romantyczne często są w stanie skrzywić nasze myślenie o tym, czym są zaloty. Słyszałam tę historię tak wiele razy. Chłopak spotyka dziewczynę, czy też dziewczyna chłopaka. Jakkolwiek twoja historia się zaczyna, pomyśl o tych motywach, o których teraz wspomnę. Część z nich będzie się tyczyła ciebie, podczas gdy inne nie. Bombardowanie miłością zawiera pewne wyrażenia, które często idą z tym w parze. Niektóre z tych wyrażeń to: to, co nas łączyło, było wręcz magiczne. Nasza pierwsza randka była niesamowita. Podrywał mnie jak szalony. Tak wiele razem podróżowaliśmy. Spędzaliśmy ze sobą 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu przez całe 2 tygodnie, zaraz po naszej pierwszej randce. Zanim się obejrzałam, przedstawił mnie rodzinie. Myślałam, że to dlatego, że uważa to za poważny związek. Kończy mi się umowa na mieszkaniu, może prościej będzie zamieszkać razem. Przecież i tak spędzamy ze sobą 24 godziny na dobę, a tak to bardziej ekonomiczne.
Małżeństwo? Tak! Nie rozumiem, jak to.
No, sami jeszcze nie wiemy wszystkiego. Potrzeba paru dni, żeby wszystko obmyślać. Na pewno będzie zupa, lody i szampan i goście. Ej, zamieszkamy tu?
Tu?
Ja bardzo chętnie.
Anno!
No i ściągniemy też twoich 12 braci, co nie?
Jak to?
Spokojnie, wszyscy się pomieszczą.
Nie. Chwila, moment.
Pamiętacie to gadanie? Przynajmniej część z was pamięta. Bombardowanie miłością świetnie nadaje się na media społecznościowe, gdzie można pochwalić się zdjęciami z nowego związku. Z randek w wykwintnych restauracjach, z wymyślnych wypadów na piknik, z wyjątkowych prezentów. Bombardowanie miłością jest powiązane z tym, że urok i charyzma, pewność siebie i bystrość narcyza to wszystko cię przyciąga. Narcyzi tak często są bardzo dobrze poukładani, spełniają wszystkie kryteria. I to wszystko jest też częścią bombardowania miłością. Może nawet pojawić się zazdrość. Kwiaty wysyłane do pracy, duże bukiety wielokrotnie lub kwiaty wysyłane do domu, w którym mieszkasz z innymi lokatorami lub rodziną. Ludzie zaczynają wtedy porównywać swoje zwyczajne związki z tym, co zdaje się być twoim wyjątkowym przeżyciem. A każdy w pewnym sensie jest podekscytowany, a nawet troszkę zazdrosny. Podczas fazy bombardowania miłością ludzie mówią, że czuli się, jakby ktoś postawił ich na piedestale, a jak dobrze wiemy, ciężko jest żyć na piedestale, bo łatwo z niego spaść i się potłuc. To może być ukryte marzenie każdej z nas, by być gwiazdą estrady choćby na chwilę, lecz nie jest to dla nas dobre. Po pierwsze, ponieważ to boli, gdy się z piedestału spada. A po drugie, ponieważ jest to po prostu częścią mniemania narcyza o swojej wspaniałości. Stawiając ciebie na piedestale, nie tylko tworzą fałszywą narrację, stajesz się również częścią tej nierealnej fantazji o tym, jak wielki jest narcyz. A ponieważ jest ona tylko tym, czym jest, czyli ułudą, W którymś momencie rzeczywistość znowu się przebije, a ty masz to jak w banku, spadniesz z tego piedestału. Dla wielu ludzi, którzy zostali zbombardowani miłością, spadanie z piedestału i zastanawianie się, czy kiedykolwiek uda im się tam wrócić, było kluczowym i dobrze zapamiętanym wydarzeniem w związku. Jak również czymś, co przygotowało grunt pod zbliżającą się dewaluację oraz wyrzucenie. Lecz będąc bombardowaną miłością, zauważałaś znaki ostrzegawcze. Miałaś przeczucie, że związek porusza się zbyt szybko. Być może zauważałaś, że twój narcystyczny partner, o którym nie wiedziałaś jeszcze, że jest narcystyczny, szybko wpadał w złość lub że był bardzo wrażliwy. Lecz zrobiłaś wtedy to, co wiele osób robi w takich związkach, w szczególności gdy jesteśmy bombardowani miłością, czyli sama siebie oszukiwałaś, stosując gaslighting wobec siebie, a do tego inni ludzie też zakłamywali twoją rzeczywistość gaslightingiem. Ludzie wokół ciebie mówili być może: oj przestań, naprawdę boisz się zaangażowania, wiesz? W końcu trafił się ktoś, kto cię adoruje, a ty wciąż tylko go podejrzewasz. Mogą minimalizować twoje sygnały ostrzegawcze, ponieważ wszystko inne przecież wygląda tak dobrze. Żyjesz w bajce, kto jest na tyle głupi, by powiedzieć czemuś takiemu nie? Tak więc pozostajesz w związku i zaczynasz ignorować sygnały ostrzegawcze, nawet gdy przybierają na sile. Wypierasz się swoich własnych instynktów. Rozpoznajesz, że to faktycznie było niewiarygodne doświadczenie i oczywistym jest, że w każdym związku są zgrzyty, prawda? Całe życie czekałaś, by ktoś słuchał, gdy mówisz. Był romantyczny, a teraz, gdy tak jest, miałabyś to kwestionować? Podważasz prawdziwość swojej bajki?
Questioning it? You're questioning the fairy tale?
Po tym, jak całe życie zastanawiałaś się, czy się ona kiedykolwiek wydarzy? Więc ludzie ci mówią, ach przestań, to problem jest z tobą. Przestań szukać problemów, żyjesz jak w raju. Lecz niestety, bombardowanie miłością nie trwa wiecznie. Któregoś dnia w końcu przestajesz być spięta, gdy jesteś bombardowana miłością. Bo dla wielu ludzi to naprawdę oczywiste, że to zbyt piękne, by było prawdziwe. I akceptujesz bombardowanie miłością i zaczynasz wierzyć, że ono jest prawdziwe i szczere. W końcu oddychasz z ulgą i poddajesz się temu, co jest z tobą robione. Idziesz na całość. I zaczynasz naprawdę wierzyć w prawdziwość tego związku.
In the relationship. And the minute you do that, the minute your guard goes down in that way, it's like narcissist had a homing device, and then the climate shifts.
I jak tylko to zrobisz, jak tylko obniżysz czujność, to tak jakby narcyz miał radar i właśnie wtedy klimat się zmienia.
Zamroziła mi serce i może uratować mnie tylko prawdziwa miłość.
Pocałunek ukochanego.
Och, Anno. Ale tak się składa, że nie kocha cię tu nikt.
Love bombing usually is about 6 to 12 weeks, sometimes less, but rarely does it last much longer than that.
Bombardowanie miłością zazwyczaj trwa 6 do 12 tygodni, czasami krócej, a bardzo rzadko dłużej.
Once it's perceived by the narcissist that you are all in, is when the game changes.
Gdy już narcyz zauważy, że weszłaś w to na całego, to właśnie wtedy następuje zmiana zasad.
What happens is that devaluing begins.
Najpierw zaczyna się dewaluacja. Wygląda to tak, jakby całe to romantyczne chodzenie w blasku księżyca, będąc obsypywaną bukietami róż na pięknych randkach, na których uwaga jest skupiona na tobie, są zastąpione kimś, kto bardzo dokładnie widzi wszystkie twoje wady.
It seems that all of that moonlight and roses and nights out and attention start getting substituted with somebody who intensely sees your faults, who minimizes you, gaslights you, who devalues you.
Kto cię poniża, kto manipuluje poprzez gaslighting, kto dewaluuje. A potem, po dewaluacji, zawsze nadchodzi wyrzucenie na śmietnik.
And right after that, after devaluation, always comes the discard.
Mości książę.
Księżniczka Anna, ona nie żyje.
Co? Niemożliwe. Jak to nie żyje?
Zamordowana przez królową Elsę.
Nie. Przez własną siostrę.
Złożyliśmy jeszcze przysięgę małżeńską. I zmarła na mych rękach.
The flowers definitely stop showing up.
Kwiaty z pewnością znikają ze stołu.
And texts may not be as frequent, and when they do come, they're angry and questioning where you are and what you're doing.
Wiadomości stają się mniej częste, a gdy się pojawiają, zawierają dużo złości i dopytywania się, gdzie jesteś i co robisz.
The trips may still happen, but they're probably a lot more uncomfortable.
Wycieczki mogą nadal się zdarzyć, lecz z pewnością są bardziej niewygodne. Lecz to piękne, czyste uczucie, które miałaś, to przekonanie, że przytrafiła ci się historia miłosna jak z bajki, nie tylko znika, ale często zastępuje ją teraz ktoś, kto jest najczęściej rozzłoszczony, okrutny, unieważniający, stosujący gaslighting.
But that bright, sunny feeling that you had when you were caught in this once-in-a-lifetime love story not only fades, it is often replaced now by someone who's more often than not angry, cruel, validating, gaslighting.
Znasz już cały scenariusz.
You know the whole script. But you saw some of this coming.
Lecz widziałaś przebłyski takich zachowań wcześniej, widziałaś sygnały ostrzegawcze, ale zbywałaś je nadzieją, że fantazja będzie trwać wiecznie.
You saw some of the red flags, but hope that maybe this whole fantasy is going to last, but now that day is.
Ale oto dzień nadszedł, gdy wszystko się skończyło. Więc próbujesz prześledzić swoje kroki, zaczynasz obwiniać siebie za to, że się skończyło i wierzysz, że jest coś, co ty możesz zrobić, by powróciły dni bombardowania miłością.
So you try to work backwards and you start blaming yourself and believe that there's actually something you can do to bring the love bombing days back. And before you know it, you are caught in the cycle of the narcissistic relationship.
I nim się obejrzysz, tkwisz już w cyklu narcystycznego związku.
It can almost feel like an addiction because you're still trying to want back.
Czasem wygląda to wręcz jak nałóg, bo wciąż próbujesz, by za wszelką cenę wrócił ten błogi stan.
Love bombing can often leave people forever sort of stuck in the early weeks or months of the relationship for decades.
Bombardowanie miłością często nie pozwala ludziom przejść dalej poza pierwsze parę tygodni bądź miesięcy związku. I to właśnie tę fazę związku powtarzają całymi dziesięcioleciami.
I have talked to many people who have been married for 10 years, 20 years, in neglectful, cruel, and invalidating relationships, and they still hold on to those love bombing weeks and those knowledge that they are still waiting for that person to show up again.
Rozmawiałam z wieloma ludźmi, którzy byli w małżeństwie 10, 20, a nawet 50 lat, będąc zaniedbywanymi, traktowanymi okrutnie i poniżająco w swoich związkach, a wciąż kurczowo trzymają się wspomnień tych pięknych chwil, gdy byli bombardowani miłością. I są świadomi, że wciąż czekają na ten moment, gdy ta osoba sprzed lat wróci i znowu będą mieć te piękne chwile razem w Zakopanem lub tę upojną noc z rozmowami do rana, czy ten ich wspaniały wypad w góry.
They still think they're going to have those magnificent nights in Miami, or that amazing night that they spent all night talking, or the amazing picnic.
Myślą, że to wszystko wróci.
They think it's Not going to come back. Some of you watching this will say, there really wasn't a love bombing phase in your narcissistic relationship.
Niektórzy z was oglądając to powiedzą, w sumie to nie było fazy bombardowania miłością.
And that doesn't surprise me.
I to wcale mnie nie dziwi.
It's actually more common to think that there isn't love bombing.
O wiele częstszym niż wam się zdaje jest, że fazy bombardowania miłością nie ma.
It doesn't always happen. I'm not even sure that it always
Nie zawsze się ona pojawia, nawet nie powiedziałabym, że zazwyczaj się pojawia.
Some narcissistic relationships pretty much suck and are mediocre from the jump, from the very beginning.
Niektóre związki z narcyzami są do dupy i są średniawe od samego początku.
And people who may hold narratives that they don't deserve any better from a relationship will often endure those sort of non-love bombing, unhealthy relationships from the very beginning.
A ludzie, którzy wierzą w narrację, że nie zasługują na nic lepszego w związku, są gotowi trwać w związkach, które nawet nie wymagały początkowego bombardowania miłością. Problem polega na tym, że w wielu narcystycznych związkach bombardowanie zdarza się więcej niż jeden raz.
The challenge in many, many narcissistic relationships, love bombing doesn't happen.
Ponieważ tak wiele z tego, co dzieje się w narcystycznych związkach, jest cykliczne.
So much of what happens in narcissistic relationships is cyclical.
Wielu ludzi może się naprawdę wypalić i mieć dość tego, jak kiepsko są traktowani w związku, więc odchodzą.
Really burnt out or exhausted by how they that they're being treated. So they leave.
I w niektórych takich przypadkach bombardowanie miłością zaczyna się od początku.
In these cases,
To pewien rodzaj wciągania, gdzie jesteśmy wciągani z powrotem, a to poczucie może być bardzo silne.
right? To draw you back in. And sadly,
Niestety w pewien patologiczny sposób również kochane przez nas jestem tak wspaniała i tak ważna dla mojego narcyza, że teraz gdy poczuł, że mu się wymykam, pokazał, że naprawdę mnie kocha i teraz o mnie walczy.
so wonderful and so to my narcissist that now sensed I was away from me, so now they're fighting for me.
Nie do końca tak jest.
Not quite.
Narcyzi nie lubią być opuszczani, nie lubią przegrywać.
Really don't like they don't like
A zazwyczaj lubią utrzymywać zewnętrzne pozory związku, więc jeśli jesteś im na rękę, to będą chcieli cię zatrzymać.
want to facade of a relationship. Their core
Ich podstawowy brak wiary w siebie oznacza, że twoja decyzja, by odejść, na nowo uaktywni w nich schematy bombardowania miłością.
that you may again. But please notice that in none of this love bombing and none of these other cycles have they attempted to engage in a meaningful, empathic, intimate conversation, nor were they genuinely empathic and self-aware with you about the relationship that No, they just start love bombing again.
Zauważ jednak, że podczas tego bombardowania miłością, czy też innych cykli, którymi się posługują, nie było nic, co by nawet przypominało sensowną rozmowę, pełną empatii, nie było bliskiej sercu rozmowy. Nie wykazali się szczerą empatią oraz samoświadomością wobec ciebie w odniesieniu do związku, który was łączy. Oj nie. Po prostu zaczynają znowu bombardować miłością, mówią: hej, wyjedźmy na parę dni do spa.
They say, hey, let's just go to a resort and try to have sort of like a second honeymoon, or let's get this going again.
Jakby chcieli mieć drugi miesiąc miodowy. Mówią: spróbujmy rozpalić na nowo nasz związek.
Or they just start buying expensive gifts.
Lub po prostu zakupią dużo drogich prezentów. I właśnie to ma na celu wciągnąć cię z powrotem w ich sidła.
And that is the thing that's meant to draw you back in.
Gdy znów zacznie się bombardowanie miłością, łatwo możesz zapomnieć o tym, że nie było żadnych głębokich rozmów.
Once the love bombing starts again, then you may forget, no, we never did have those conversations.
I w nim się obejrzysz.
And then you get sucked into it all over again.
Jesteś wciągnięta w to wszystko na nowo. Popełniasz klasyczny błąd, na którym wielu się wykłada, będąc w narcystycznym związku.
You make a classical mistake that so many people make in a narcissistic relationship. You make the assumption,
Zakładasz, że ojej, zmienił się, zmieniła się, ona w końcu mnie rozumie.
changed. She changed. She finally gets it.
I włazisz tam znowu i zaczynamy od zera.
And then you go back in, you go again.
Dewaluacja, wyrzucanie, pogarda.
Devalue, discard.
Znasz ten cykl.
You know the cycle.
For many you would think that after the second love bombing cycle that you would get it.
Człowiek chciałby mieć nadzieję, że ludzie zrozumieją przynajmniej po tym drugim cyklu bombardowania miłością. Ale niestety takie coś może trwać latami, wciąż i wciąż to samo.
But this can go on for over and over again, and you may find yourself sort of addicted to the cycle.
A nawet może się okazać, że trochę jesteś uzależniona od tego cyklu. Bombardowanie miłością i ekscytacja, dewaluacja, wyrzucanie, kończy się haj, więc wchodzisz z powrotem.
Love bomb excitement, devalue, discard, over you high, and you go back.
Jednakże na przestrzeni kolejnych takich cykli bombardowanie miłością staje się coraz słabsze.
One thing that does happen is that the love bombing starts to get over time. The initial 6-week love bomb, the second time around, may just be a few weeks.
To pierwsze sześciotygodniowe bombardowanie w drugim cyklu będzie trwało parę tygodni, a za trzecim i czwartym razem może to być tylko parę dni.
And the third or fourth time around,
Nawet prezenty i cała reszta stają się coraz mniej przekonywujące i gorzej przygotowane.
even the gifts and stuff start more compelling, the experiences, all of that.
Żywiłaś się okruchami tak długo, że nawet parę kwiatów i średniawy wypad na obiad i parę prezentów będzie wystarczające, by zatrzymać cię w tej toksycznej grze.
You've been for so long that even a few flowers and a mediocre dinner out and a couple of gifts toxic game. Now, another element to remember about the love bombing phase is that it may be a prelude to a very controlling.
Kolejnym elementem fazy bombardowania miłością, o którym warto pamiętać, to, że może ona być grą wstępną do bardzo obsesywnie kontrolującego związku.
Love bombing isn't always just about gifts and fancy experiences.
Bombardowanie miłością nie zawsze kręci się tylko wokół prezentów i luksusowych doświadczeń.
It can also be about the all-encompassing required communication, time together.
Może również skupiać się na wymaganej komunikacji, która ma dotyczyć wszystkiego oraz wymaganym czasie spędzanym razem. Gdy doświadczamy tego rodzaju kontrolującego bombardowania miłością, będziemy widzieć obsesywne SMS-y.
Find that sort of controlling experience, we'll see these sort of obsessive texting behavior. They may seem benign enough at first.
Mogą wydawać się niegroźne z początku. Cóż złego z dzień dobry każdego ranka, dobranoc każdej nocy, mnóstwo SMS-ów pomiędzy, jak się masz?
Every morning, good night every night, lots of texts in the middle. How are you? Where are you?
Gdzie jesteś?
What are you up to?
Co teraz robisz?
Who are you with?
Z kim jesteś?
What are you eating?
Co dobrego jesz?
Where are you in the city?
Gdzie jesteś w mieście?
What are you doing in the house?
Co robisz w domu?
It may even feel engaging
Może to sprawiać wrażenie zaangażowania lub nawet być odbierane jako słodkie.
in the beginning. Wants to know all about your life.
Ktoś chce wszystko o twoim życiu wiedzieć.
But then you may find that they start getting you don't respond to them in a timely manner.
Ale potem może się okazać, że denerwują się, gdy nie odpisujesz na czas.
They start behaving almost suspicious.
Zaczynają zachowywać się podejrzliwie, a ty po prostu tłumaczysz to sobie tym, że to normalne w początkach związku.
And you just write it off as relationship jitters. Oh, they're a little nervous.
A tam trochę się denerwują, może to dlatego, że mój ex-chłopak mieszka niedaleko, albo coś w tym stylu.
I know that. I live near where my ex-boyfriend lives or something like that. These days, many people find dating challenging because they're accustomed to partners who ghost them or who disappear, non-communicative, and who are non-communicative, who go days without responding.
W dzisiejszych czasach tak wielu ludzi ma trudności z randkowaniem, bo przyzwyczaili się do partnerów, którzy za nimi chodzą lub nagle znikają, lub ciężko się z nimi komunikować, którzy ucinają kontakt, którzy całymi dniami się nie odzywają.
As a result, the constant availability of a love bombing partner can actually be experienced by some reassuring rather than being experienced as controlling or menacing.
W konsekwencji tego wszystkiego ciągła dostępność partnera, który nas bombarduje miłością, może być odebrana przez niektóre osoby jako coś pokrzepiającego, zamiast zostać odebranym jako kontrolujące lub prześladowcze.
The insistence that we spend our time with them all the time, even if it's about spending time with friends and family, may just feel like you're somehow in this intense sort of runaway
To, że niektórzy narcyzi nalegają, abyśmy spędzali cały czas z nimi, nawet gdy oznacza to zmniejszanie czasu spędzanego z przyjaciółmi i rodziną, może dać nam poczucie, że jesteśmy częścią jakiejś intensywnej i namiętnej historii miłosnej.
Zamiast pokazać nam postępującą izolację nas od kogokolwiek innego, kto mógłby być dla nas wsparciem. A ponieważ zazwyczaj nasze skojarzenia dotyczące tego, czym jest bombardowanie miłością, dotyczą wielkich gestów, niestety zapominamy, że ta ciągła potrzeba kontaktu, a gdzie jesteś, a co robisz, a z kim jesteś, z kim tam jesteś, to wszystko też jest elementem bombardowania miłością. A manipulacje nieodłączne dla narcystycznych związków mogą tak ci namieszać w głowie, że w mgnieniu oka budzisz się w więzieniu. Nie zauważasz tego ciągłego tylko latasz do znajomych, a po co ci to, a po co ci tamto. I zanim się obejrzysz, jesteś uwięziona. Więc dlaczego narcyzi stosują bombardowanie? Bo jest ono przejawem ich pompatyczności zastosowanej w sposób defensywny. I z tego właśnie powodu, ponieważ to jest częścią pompatyczności, czyli wielkości, często się zdarza, że narcyzi ukryci, którzy nie cechują się tak krzykliwą pompatycznością, nie zaczynają od fazy bombardowania miłością.
Times covert narcissists who don't have such flashy grandiosity, they're the ones who often don't begin with a love bombing phase.
Ich pompa nie ma na celu stworzenia fantazji.
Their grandiosity isn't as focused on creating the fantasy.
Ich nadętość polega bardziej na jestem taki wspaniały, dlaczego świat tego nie widzi.
Their grandiosity, I'm so great, how come? Love bombing is, though, a grandiose narcissism.
Bombardowanie miłością to jednak jest podstawowa, defensywna strategia narcyzmu.
If they turn the early phases of courtship into a big, fat fairy tale, it serves several purposes.
Jeśli pierwsze etapy zalotów są przez nich zamieniane w wielką bajkę, to przynosi im to konkretne korzyści. Takie zachowanie osłania ich brak wiary w siebie oraz delikatne ego, bazując na pompie.
It protects their insecurity and their fragile ego through the grandiosity, so their feeling is the relationship looks good, then it must be good.
Wedle ich logiki, jeśli związek wygląda dobrze, to musi być dobry. To również dotyka głębszych i bardziej ponurych aspektów braku wiary w siebie, jaki definiuje narcyza, który to brak wiary sprawia, że boją się, że zostaną odrzuceni.
It also to a deeper and darker part of the narcissistic their insecurity that they will actually be rejected.
W ten sposób mają poczucie kontroli.
And so they get a sense of control. They really do a full court press, spend a ton of money, make amazing plans, make the whole thing engaging, distracting, and dazzling, then nobody can say no, right?
Jeśli naprawdę dadzą z siebie wszystko, wydadzą kupę pieniędzy, zaplanują wspaniałe wydarzenia, opakują to wszystko we wzniosłe emocje, by było wystarczająco ciekawe, angażujące, odwracające uwagę i błyskotliwe, wtedy przecież nikt nie ośmieli się im odmówić, prawda?
It's like that little kid that has great
To tak jak gdy ten mały dzieciak ma mnóstwo zabawek, a te inne dzieci tylko dlatego się z nim kolegują, bo ma te zabawki, a nie ze względu na niego.
not
W takim ujęciu bombardowanie staje się defensywnym schematem wynikającym z pompatyczności, które ma szybko zwabić i uwięzić kogoś, kto będzie dostarczał narcystycznego pożywienia.
the love bombing then play attract narcissistic. Then,
Lecz następnie, ponieważ narcyz ma szeroko pojętą pogardę dla głębokiej intymności, zaczną dewaluować i koniec końców wyrzucą swoje źródło pożywienia.
for any kind of will devalue and ultimately discard supply that was willing to hang out with but they'll discard it.
To, które było gotowe z nimi przebywać, lecz zrobią to wtedy, gdy relacja stanie się głębsza lub gdy w danej relacji głębia intymności stanie się niezbędna.
Go deeper or need, or
Zrobią tak również dlatego, że źródło narcystycznego pożywienia staje się dla narcyza czerstwe.
supply does
Dlatego często zdaje się to być swego rodzaju przeciąganiem liny raz tak, raz tak lub cyklem.
pull sort of cycle.
Narcyzi również nie mogą znieść świadomości tego, że ktoś lubi ich tylko ze względu na pieniądze, więc to aktywuje w nich wzorce odrzucenia.
Also, the idea like because of money. Now the question is, though,
Pytanie brzmi, czy są ludzie, którzy są bardziej podatni na bombardowanie miłością niż inni?
maybe
Być może częściowo to bazuje na tym, jak jako kultura przedstawiamy romantyczne relacje. Właśnie te bajki, które oglądamy jako dzieci, są w pewnym sensie zakłamywaniem świata i rodzajem gaslightingu. Zwróćmy uwagę, że raczej jesteśmy skłonni podejrzewać związki, które zaczynają się bardzo powoli.
To co z tą naszą królową? Chyba trochę przesadziła z tym lodem.
Ta, no... W sumie to przeze mnie, bo zaręczyłam się, a ta dostała szału, bo trochę słabo go znam. Wiesz, no tylko jeden dzień i odmówiła nam błogosławieństwa.
Czekaj, zaręczyłaś się z kimś, kogo znałaś jeden dzień?
Tak, no i wiesz, no wściekłam się i ona zaraz też, więc chciała wyjść, a ja złapałam ją za rękawiczkę i...
Nie, chwila! Poznajesz faceta i od razu, tego samego dnia postanawiasz za niego wyjść?
Tak, no mówię przecież. I chodzi o to, że Elsa zawsze chodzi w rękawiczkach. No ale jak tak, to może ona coś z higieną ma.
Nie uczyła cię matka uważać na obcych?
Tak, uczyła.
I brak świadomości tej dynamiki wśród społeczeństwa nie pomaga w tej kwestii. Dlatego właśnie tak ważnym jest, by zrozumieć, co to jest bombardowanie miłością i znać wzorce zachowań, z których ono wynika. Gdy już zrozumiesz bombardowanie miłością, będziesz posiadała narzędzia, by móc je rozpoznawać oraz stanowczość wymaganą, by odrzucić te głosy z otoczenia, które twierdzą, że jesteś ogromną szczęściarą, że trafił ci się ten książę z bajki. Będziesz wiedziała, że to nieprawda. Podatność na bombardowanie miłością może wynikać z dorastania w rodzinach, gdzie nie byliśmy zauważani i wysłuchiwani, lub też doświadczyliśmy narcystycznego znęcania od kogoś w rodzinie. Mając takie wyuczone przeświadczenie, że jest się nic nie wartym i wręcz niewidzialnym, bombardowanie miłością może być bardzo kuszące, ponieważ wtedy ta osoba jest aż przesadnie widziana i słyszana, coś czego nigdy wcześniej nie doświadczyła.
Pardon, jesteś ranna?
Cześć. Nie, tak, no nie, dobrze jest.
Czy na pewno?
Tak, po prostu nie patrzyłam pod nogi, ale jestem cała i w ogóle.
O, co za ulga. Wyrażam ubolewanie w związku ze stratowaniem waszej wysokości i moją późniejszą postawą.
Nie szkodzi. Jestem tą drugą księżniczką. Jakbyś rozjechał moją siostrę, to wtedy siwy dym. <laughs> Ona trochę... Hejka! Ale masz szczęście, że to tylko ja.
Tylko ty?
Jedno pytanie pojawia się najczęściej. Po co oni bombardują miłością? Raz jeszcze, to jest ich podstawowy brak wiary w siebie. Raczej nie jest to coś, co robią świadomie, lecz po prostu znają tylko tę jedną zagrywkę. Mówiąc najprościej, gdyby ktoś miał poznać ich jako faktyczną osobę, to przecież okazaliby się niewystarczający, bo podświadomie właśnie tak źle o sobie myślą. Niestety właśnie na tym polega ich fundamentalny brak wiary w siebie. Przygotowują to pompatyczne przedstawienie, by osłonić to poczucie niskiej wartości. Kolejną rzeczą jest, że ich ciągłe nastawienie do życia jako do zawodów sportowych, w których należy tylko wygrywać, wygrywać i wygrywać, sprawia, że tak się właśnie starają. Aż do momentu, gdy mogą bezpiecznie spocząć na laurach, bo już cię mają. Wtedy, gdy już cię zdobędą, niestety zaczną cię ignorować i tobą pogardzać.
Gdy już cię mają, zaczyna się dewaluacja, a następnie wyrzucenie na śmietnik.
Once they have you,
Wielu ludzi, gdy to wszystko słyszy, pomyśli, że to w sumie dość smutne, że u podstaw narcyz po prostu nie czuje, że ktoś mógłby go pokochać.
people might feel lovable.
Lecz twoje ciągłe podkładanie się, by być jego psychologicznym workiem treningowym, magicznie nie sprawi, że nagle otworzą mu się oczy na to, jak wspaniała jest miłość.
Well, wonders of love.
A gwarantuję ci, że na dłuższą metę doznasz jedynie psychologicznej krzywdy z tego powodu.
Promise psychologically harm you.
Choć bombardowanie miłością prawie zawsze dotyczy związków romantycznych i intymnych, gdy już się dzieje, to dotyczy takich właśnie sytuacji.
Almost romantic or when it does happen, it's in those kinds of spaces.
Lecz wierzcie bądź też nie, ale bombardowanie miłością może się wydarzyć również w innych rodzajach relacji.
For example,
Na przykład w znajomościach w pracy, w relacji przyjacielskiej, a nawet w relacjach rodzinnych. Ta dynamika intensywnych prób wciągnięcia kogoś, te wielkie pompatyczne gesty, a następnie wyrzucanie na śmietnik.
intensely
Gdy to się dzieje w związku cały czas, można się poczuć głupio.
we can actually feel
Bez znaczenia, czy to partner romantyczny, czy też nie, to tak jakby ciągle nabierać się ten sam głupi żart raz po raz.
over and over,
Bombardowanie miłością polega na intensywnym początku, za którym idzie dewaluacja, ignorowanie, a czasem wyrzucanie.
and perhaps in some cases discarding.
Dynamika bombardowania miłością jest klasyczną dynamiką narcystycznych związków, więc zanim zaczniesz sobie pluć w brodę, że dałaś się na to nabrać, przyjmij do wiadomości, że każdy z nas jest na to podatny.
For it, all vulnerable to this.
Wszyscy dorastaliśmy z bajkami, lecz co więcej, każdy z nas ma w sobie pragnienie, by ktoś nas zauważył i chciał nas zrozumieć.
Grew up with someone to see us and get us. But it's my
Moją nadzieją jest, że teraz, gdy już to wszystko w pełni rozumiesz, będziesz mogła wyprzedzić bieg wydarzeń lub po prostu zostawić to, zanim cię ktoś skrzywdzi.
get out of
Choć bombardowanie miłością może być fajne i będziesz chciała doświadczyć tego przez parę tygodni, zwracaj uwagę na tę dynamikę, w szczególności jeśli masz poczucie, że chodzi w niej o kontrolowanie ciebie. Im wcześniej możesz z tego wyjść, tym bezpieczniejszą będziesz, a któregoś dnia zauważysz, że te związki, które zaczynają się bardzo powoli, gdzie zaczynacie od pójścia na kawę i być może nie musicie pisać do siebie codziennie, właśnie tam często znajduje się kogoś na całe życie.
where the relationships that turn into keepers happen.